O Jezus Maria! O Jezu. O Jezus Maria, słuchaj. O Jezu. Kurwa, nigdy więcej tych mielonych, nigdy. O Jezu. Oj. Niech się wywietrzy. Zakładamy kronikarkę, może by coś się nagle skronikowało. O Jezu, aż tylko mucha brzdęci. Bo może lepiej zamknę, bo jeszcze tu... Uff, uff, ale daje, kurwa. No, może aby nikt nie wszedł. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z tej strony Wiesław Poleta się kłania, pracownik Państwowego Gospodarstwa Rolnego P G R Bruzda. Dzień dobry kronikarze, witam wszystkich serdecznie. A dzisiaj co będziemy robić? A dzisiaj jedziemy orać e, wreszcie akcja orka podwórko. Tutaj e, plac P G R-u posprzątany, wszystko ustawione. No i co? Bierzemy się za robotę, bo to nie ma co. Kazik już pojechał orać. Ja biorę dzisiaj tego nowy, te nowego Ursusa. Pług czwórka na razie. Może jakoś damy radę. Mam nadzieję, że to pójdzie. Ten lepszy, bo to wiadomo, napęd ma. Czyli yy, będzie lepiej to szło. Ogólnie to kurwa mać musiałem dzisiaj z Zbyszkiem przyjechać, bo cholera jasna maluch mi nie chciał odpalić. Trzeba będzie go chyba w końcu do Mietka na warsztat wziąć. Do cholery niepodobne. Żeby kurna samochód nowy jeszcze nie chciał odpalać. No ale no co zrobić, nic nie zrobić. Na razie jadymy <clears throat> na, na pole. A tutaj oramy te duże pole. No bo co będziemy się pierdzielić. Zaczynamy. Dobra, nie jadzie, nie jadzie. Piękna rzecz. O, tutaj widzę, że przeorał się dosyć dziwnie. W sumie to i może ja bym się tutaj tak machnął zaraz. A jedzie, ora, ora, dobra. Dobra, teraz tak. Tyk. I spróbujemy. Ej, no wam powiem, jakoś powoli idzie. Niestety pługów nie ma na tyle jeszcze, żeby, wiecie, tu orać na więcej zestawów. No powoli jakoś to będzie szło. O Jezus. Tamten to ma problem, bo nie ma napędu, więc gorzej dla niego. No ja tu mam napęd, więc widzi ta jak to idzie ten dziewięćset czternaście.
Pięknie maszyna idzie. Op. Żebym trochę ustawił, trzeba to poprawić. O. I piękna rzecz. I można orać pięknym. Nie, przedni napęd robi robotę, tamtemu to trochę ciężej to idzie. Ale nie dziwota, no nie ma napędu. Bo ten ma tu widać niewyrównane, to trzeba będzie wyrównać. Trochę zejdzie zanim to pooramy, no ale chociaż coś tam ruszymy, później przy, przybędzie wsparcie. Powinny te, te, te duże, te sto, te sto pięćdziesiąt K tam powinny wyjechać. No ale kurde nie mają jeszcze, no to z agregatami one dopiero wyjadą. Kultywatorami. A na razie no to, no trochę kaszana. No. No bo nie, nie, nie mają jak na razie, no bo co, pługów większych nie ma. Na razie tutaj P G R. Dotacja państwowa jeszcze nie przyszła. No zobaczymy. O Jezus. Kurwa mać. No nieprzyzwyczajony jeszcze jestem tego orania. Dobra. Jedziemy. O. No i super. Tutaj przeoramy z racji sobie pewnie tutaj własny połowkę tutaj wyoram. Aby można było yy, już, no żeby tam wyrobił yy, tutaj Kaziu, żeby sobie robił pierwszą tutaj tą część, co zaczął. O, tutaj jest. Żeby on sobie tu zaczął to robić. A ja sobie własną połówkę już będę orał. Zawsze to będzie lepiej. No, dobra, dojechałem tu już do końca. Teraz będzie najcięższe zadanie. Czyli to y, przy, przeorać tak równo. Kazik tam już zawraca. No, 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 no. I ruszamy. No najcięższe, cięższe zadanie. O. No i ten dłuższy kawałek. Oj, oj, oj.
Dawaj, dawaj jeszcze trochę. Przedni napęd ratuje, ale kurde wam powiem, kronikarze, że no dosyć, dosyć topór to stawia. Stawia obciążenie. Nie ma co. I to mocno. Że jakoś powoli to pójdzie. No dawaj, dawaj, dawaj jeszcze trochę. No. Dawaj jeszcze trochę. No i piękna rzecz. Ja te, ten, ten Ursus to będzie tak zmęczony. Jeszcze po takiej ciężkiej robocie. Kurka, no tamten to jest sześciogarowy, ale on napędu nie ma, to też wychodzi trochę tak na... No ciężko, ciężko. Trochę. Ciach. No i łogiń. Dawaj. O. I ruszyła maszyna. No w miarę tak prosto to jakoś wyszło. Myślałem, że będzie gorzej, ale na szczęście nie. Więc całe szczęście. Oj, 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 oj. Kurna. Mam nadzieję, że kamieni nie będzie żadnych tutaj, czy nic. Chociaż pewnie się trafi jakiś. Ale prosto, patrz, ta kronikarze, ale prosto. Miodzio. To się normalnie mi je aż podoba. Patrzcie, kurwa, jak równo. Perfekto. Oj, dupa. Już widać, gdzie było krzywo. Nie będzie teraz krzywo. Trzeba to poprawić, no bo nie, nie da rady. Yy, no, co jest? Kurwa, biegu nie wrzuciłem. Dawaj, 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 dawaj.
No i dupa, znowu to samo. Ajajaj, trzeba będzie to poprawiać. I ogień. Dawaj, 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 tu Bóg jest zagraniczny, ale no chociaż na razie musi być taki. Takie, no to są najlepsze. Nie, tutaj nie ma innych. Dobra. Kazik walczy. Dobra, trzeba teraz w tą stronę. I ciach. No i jadymy. No troszeczkę zejdzie. Zanim to wszystko się poora, ogarnie. No ale nie ma co narzekać, najważniejsze, że chociaż jeszcze orać. Kiedyś to ja pamiętam, kurwa, żeśmy w konie orali, to o Jezu, ile to schodziło. Ludzie, to zanim te P G R-y, to wszystko było, ojeju, to, to dopiero się schodziło. Teraz to kurwa, nowoczesność, to wszystko postępowe. Daj tam święty spokój, co to jest? O. No już, że umknęło trochę, no. Patrz to, co za badziewie. O, dobra. Pewnie później zmienię się z Kazikiem i pójdę na tego, na tę większą serię, na tą sześciocylindrową. No ale to zaraz. O, dobrze. O, ja pierdzielę. Kurwa, jak mnie nie ciśnie du... Kurna, dwójka to jedynka. Ta Halinka to mnie tym kompotem chyba też przytruła. Słuchaj, tak kronikarze, bo wy już tu wróciliście. No, już tutaj zamieniłem się z Kazikiem, on tu poleciał sobie właśnie. Ja biorę tego dwanaście zero jeden. On coś mu nie idzie w ogóle tym Ursusem praca.
Zobaczę, jak to będzie szło. Yy, muszę tutaj też klina przejechać, bo tutaj od, odorał i trzeba go będzie zaorać. Nie wiem, jak będzie ten Ursus szedł. No to jest sześciocylindrowy, ale bez napędu, więc będzie pewnie ciężko. Miał trochę. Oj, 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 oj. No ciężko. O, trzeba go tak na krawędzi. O, teraz idzie. Trzeba go na krawędzi trochę bruzdy stawiać, to... Oj. To będzie dobrze i lżej miał orać, bo tak to, o Jezu, to on się... Za temperatura w ogóle podskoczy chyba do stanu krytycznego, jak tak dalej będzie. O, teraz to elegancko. No tamten sfruwa, kurna, no ale to wie, ta napęd jest. To normalnie, o Jezus. To normalnie można robić, a to ten no to tak trochę nie za bardzo. Dobra. Ogień na tłoki. Trochę go zamęczymy, no ale cóż. Trudno się mówi, no. Dobra, kronikarze. Ja się biorę dalej za robotę. Oj, dobra, puszczamy ten klin, trzeba w końcu ogarnąć, żeby był z nim porządek. O, elegancko. No tutaj jak bliżej, bliżej, bliżej troszeczkę krawędzi, no spada, spada. Ale i ciężej ma, no ale jak już bardziej twardego to idzie. Na długi, długi ten klinek w mordę jeża. Razy. Jedzie. Oj, oj. Powolutku. O, dobra, idzie. Tam Kazika. On tam jest, już zawraca. I idzie, idzie. Idzie robota, no już trochę przynajmniej będzie poorane, ale niestety i tak dużo zostaje, bo mamy tutaj ten... To jest ogólnie tak odoorane, dlatego że kurde, no trzeba będzie... Musieliśmy na razie na prosto zrobić, potem tam te elementy doorać. Dobrze idzie.
Dobra, w górę. No i piękna rzecz. Teraz zostanie tylko... O Jezus. Zajedziemy w tę stronę. I ruszamy. Tak, złapać jakoś to, żeby kurde on miał lekko. Bo jednak... O. Tak przy tej krawędzi akurat idealnie. On teraz wpadnie, bo tu jest wyorane. Ale już idzie, idzie lepiej. Gdyby tylko ten napęd był, to by już mógł ten Ursus sobie lepiej radzić. No mam nadzieję, że kiedyś coś jeszcze pomyślał właśnie nad wersją z napędem. Ursusy naprawdę świetnie sobie dają radę. Więc jest elegancka sprawa. Kliny. Trochę klina się pozbyć i już mniejsza, mniej będzie pierdzielenia. Kiedyś zagonówkę wymyślą. Nie wiadomo w sumie. Dobrze, znaczy zagonówkę, obrotówkę. Obracało się, fajnie by było. Ale nigdy nic nie wiadomo, kurde. Okaże się po czasie.
No i
Wracamy drugim klinem. Trochę tak, żeby wyorać, no i już widzę, że ciężej ma. No ale cóż, chcę tutaj wyrównać. Więc będzie miał ciężej. Oj, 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 oj. Dawaj. No i pięknie. Wyciągnął się. No dawaj, dawaj, dawaj. Troszeczkę go pomęczę, no ale trudno, no. Nic na to nie poradzę. Musi swoją rolę wypełniać. O, już, już siada, już. Kurna dziad. Kazik już ruszył przynajmniej do, do roboty.
Ej, o. Już coraz wężej, coraz wężej jest, więc piękna rzecz. Ojej, jeszcze ta kupa pracy przed nami. Dobra, wyjedziemy. Wiecie co? Ja tu kronikarze pierdyknę w jedną stronę tu jeszcze. Oddzielę to trochę, bo... O, trochę poprawię tutaj, bo... Jest, widzicie jak to machnięte. O. No i ogień na tłoki. Dobrze, kronikarze, ja tutaj już sobie na przerwę chwilę zjechałem. E, zaraz Kazik do mnie dojedzie. Ja się tutaj z wami będę żegnał. Pozdrawiam was wszystkich. Do zobaczenia w kolejnej kronice. Do zobaczenia.